Witamy, witamy. Dzisiaj kolejne nasze spotkanie i jeżeli chodzi o koło życia, to już jest ostatnie dotyczące tego właśnie tematu, czyli naszego koła życia, gdzie mówiłyśmy na początku o finansach, o biznesie, o relacjach, rozwoju osobistym, stylu życia i kobiecości, męskości. Natomiast dziś przyszedł czas na zdrowie i wygląd fizyczny. Wiadomo, że głównie kobiety chcą zawsze ten wygląd fizyczny zachować w jak najlepszym stanie do końca. No a ze, o zdrowie to dbamy wszyscy, a szczególnie teraz, kiedy to zdrowie stało się wartością bardzo, bardzo cenną i robimy to na różne sposoby. Dbamy o siebie w miarę możliwości, żeby robić badania okresowe. Również zażywamy różnych suplementów, witamin, innych rzeczy i no, każda z nas tutaj będzie się wypowiadać, w jaki sposób sama dba o siebie, o rodzinę, o najbliższych i jak to wygląda z, ty, z tym naszym wyglądem fizycznym. <laughs> Co staramy się zrobić, żeby było jak najlepiej. No, widzę Małgosię, także zapraszam, Małgosiu.
No ja starałam się zawsze dbać o swoje zdrowie i wygląd fizyczny, ale nie, nie o wszystkim wcześniej wiedziałam, o czym wiem teraz, co powinnam wprowadzać. Bo my byliśmy jakiś według sta- starych stereotypów nauczeni tego, tego dbania o swoje zdrowie. A przecież wiemy, że y, świat się zmienia i przede wszystkim y, musimy się na przykład suplementować bardziej niż kiedyś, dlatego że produkty mają o trzydzieści procent mniej tych wartości, które były wcześniej. I teraz, żebym dostarczyła organizmowi te, te składniki mineralne i witaminy, które były na przykład w ziemniakach trzydzieści lat temu, bym musiała zjeść trzydzieści porcji więcej. To jest tak, tak mówię o tym, żeby to tak sobie wizualnie wyobrazić, jaka to jest różnica. I dlatego suplementacja jest niezbędna. No i jeszcze jest y, ważne to, żeby wybrać właściwą suplementację. Ja na razie akurat y, w ostatnim czasie trafiłam na bardzo fajną suplementację, która zawiera bardzo wiele składników. I ja ostatnio w, ogóle, w ogóle, ja bardzo dawno nie chorowałam i odpukać, tak powinno być dalej. Ale to jest właśnie efekt tego, że dbam o siebie. A to ta suplementacja przede wszystkim u mnie jest pod kątem tego, żeby zadbać o moją odporność. Bo wiecie, gdyby by, były te szczepawki, to cały czas mówili, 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 weź się zaszczep, ale nikt nie powiedział, weź zadbaj o odporność. A to jest naprawdę najbardziej istotne. Wszystko zaczyna się od naszej odporności. I my jako Polacy pijemy zbyt mało wody. Ja już od pewnego czasu piję więcej wody, ale teraz nawet zwiększyłam to, bo, bo piłam więcej, ale nie piłam jeszcze tyle, ile powinnam dostarczyć organizmowi. A, a żeby fu- funkcjonował mój organizm dobrze, no to jest potrzebna woda. Bo woda jednocześnie, że, że nawadnia organizm, to jeszcze pozwala bardziej, szybciej go oczyścić. Dlatego, że krew ma odpowiednią gęstość, bo pije zbyt mało wody, zbyt mało płynów, ale szczególnie tu chodzi o wodę, to nam się to wszystko zwiększa i się kumuluje, gdzieś się tam odkłada. I tak się nauczyłam pić tej wody, że ta woda to mi smakuje jakbym, no nieraz to czuję, że ona mi smakuje słodko. Tak się jej nauczyłam pić, bo najpierw od, od, od dawna przestałam słodzić. O cukrze by można wiele mówić. I to też przyniosło efekty. No, a jeżeli chodzi o moje ćwiczenia na przykład fizyczne, to miałam takie okresy, że ćwiczyłam, nie ćwiczyłam, ale ostatnio no, jesteśmy na takim wyzwaniu, gdzie faktycznie jest duży nacisk kładzony na to, żeby ćwiczyć. To się nie mówi, żebyś ćwiczyła jakoś mocno, ciężko, trudno. Zacznij od pięciu minut i tak do dziesięciu, do piętnastu. Tu nie chodzi o, o ciężkie fizy- fizyczne ćwiczenia, tylko o, w naszym wieku szczególnie, bardzo ważne jest rozciąganie. I jeżeli tak mi się naprawdę nie chce, to ja się tak naprawdę po, położę już na łóżku, nie na kajmacie i robię sobie te, te rozciągania i te wyginania. Jak masz kolana złączone, można w prawo, w lewo. Bardzo dobrze to działa na, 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 na właśnie te, te nasze, nasze biodra, szczególnie gdzie najczęściej narzekamy na ból biodra czy kolana. Wystarczą ćwiczenia izometryczne. Ja takie robię, czyli to jest takie napinanie mięśni, trzymanie tak do dziesięciu i puszczanie. To jest normalne ćwiczenie, no fajnie, możesz y, zacząć sobie napinać brzuch, czy tak ogólnie górę klatki piersiowej łącznie z piersiami. To pomaga, to działa, to widać efekty, a to nie jest trudne. Wiecie, co jest w tym wszystkim najtrudniejsze? Żeby wprowadzić to do, do swojego grafiku, do codziennej rutyny, ta zmiana.
To najbardziej wszystkich boli, żeby coś zmienić, do czego byłam wcześniej przyzwyczajona. No i, i yy, dlatego właśnie mówię, że nieraz jeszcze nie, nie mam tak zorganizowane, że, że nie chce mi się tej kajmaty wyciągnąć, to się, no to robię to na, na łóżku, ale robię. Zaczynam od kroków, od małych kroków do tych większych. No i widzę rezultaty nieraz, jak tak sobie fajnie dziarsko idę, mówię, no to przecież kurczę efekt tych moich rozciągających ćwiczeń, szczególnie rano, nie wieczorem, nie po południu. Rano jak wstaniesz, masz mieć czas dla siebie. I tego akurat na tym wyzwaniu Ewelina nas uczy. Ta szklanka wody, te ćwiczenia, to żebyś pobudziła się zimną wodą rano, żeby nabrać energii i żeby odłożyć wszystkie przeszkadzacze. Jesteśmy tu, nagrywamy, no bo działamy online. Ale nie włączaj rano telefonu, radia. Ty masz mieć pierwsze pół godziny, godzinkę dla siebie. Wdzięczna wstaję za to, że obudziłam się, że mamy piękny dzień. Chodzi o to, żeby pozytywnie się nastawić od samego rana i ten dzień będzie inny. Nawet nieważne, co było wcześniej. Ja pozytywnie podchodzę do tego dnia. Zostawiam wszystko na bok. Więc jak już zaczęłam o tym, o tym takim produktywnym poranku, to jeszcze powiem o wieczorze. Jeżeli jak mamy jakieś kłopoty, a każdy z nas ma jakieś problemy, to wieczorem kładąc się do łóżka odpuszczajmy to, wypuszczajmy po prostu. Zacznij myśleć o, o głupotach, a jak nie, to sobie przywołaj jaką, jakąś chmurkę na niebie i wyślij tam te swoje kłopoty i czuję się, czuję się spokojnie. Masz inny sen, spokojny, bardziej spokojny, żeby się, no, żeby nie zasypiając, nie zasypiać myśląc o wszystkich problemach dnia. Bo raz, że wstaniesz na drugi dzień wykończona, bo ten sen będzie nieefektywny, bo ty będziesz, niby będziesz spała, ale twoja podświadomość będzie cały czas pracowała. I tego się niedawno nauczyłam, zaczynam to wprowadzać w życie. Myślę, że te skutki będą stuprocentowe, bo zmianę wprowadzić w życie to nie jest tak łatwo, więc to potrzeba czasu. Ale wystarczy dziesięć razy zrobić to samo, dwadzieścia i to już wchodzi w nawyk. Czyli podsumowując, wprowadzam zdrowe nawyki, a wyrzucam te złe, które mi nie przynoszą żadnego pożytku. To na razie tyle.
No Marianno, jak ty sobie z tymi wszystkimi rzeczami radzisz?
No, Małgosia poruszyła tak dużo wątków, Bardzo ważnych zresztą. I ja po kolei też się do nich ustosunkuję. To znaczy nie tak chronologicznie, jak ona mówiła, tylko tak jak mi akurat w tej chwili moja podświadomość, czy świadomość raczej podpowiada. Ja też dbam o zdrowie od dawna, zresztą zdrowie to jest moja pasja od wielu lat i, i nawet na ten temat napisałam trochę artykułów na moim blogu, ale właśnie suplementowanie i ta suplementacja jest bardzo ważna, tylko musimy pamiętać o tym, co podkreśliła Małgosia, żeby te suplementy były odpowiedniej jakości, bo suplementów jest mnóstwo, ale nie wszystkie się dobrze wchłaniają i nie wszystkie są dobrej jakości. Ważne, żeby na, dla naszego zdrowia ważne jest to, żebyśmy dostarczyli do komórki wszystkie składniki, które są potrzebne. A żeby komórka dobrze funkcjonowała, to musi być odpowiednia liczba witamin, zwłaszcza ważne tutaj są witaminy z grupy B, bardzo ważne. Witamina C, A, grupa B, D, to są te podstawowe i mikroelementy, i makroelementy. Bardzo ważny jest selen, cynk, miedź, kobalt, chrom, także dużo tych żelazo oczywiście, bo żelazo mamy w hemoglobinie i też jest nam potrzebne. No i kwasy tłuszczowe, właściwie wszystkie te związki, które, no, dzięki którym komórka jest zdrowa. A jak jest zdrowa komórka, to są zdrowe tkanki, organy i cały organizm. Ważna jest woda, o której Małgosia też dosyć dużo mówiła. I z tym, że powinniśmy pić ciepłą wodę, dlatego że organizm potrzebuje wody do wszelkich przemian biochemicznych w organizmie i żebyśmy, żebyśmy nie tracili energii, żeby nasz organizm nie tracił energii na podgrzewanie wody do tych właśnie reakcji, to powinniśmy pić wodę w temperaturze naszego ciała, gdzieś tak około czterdzieści, trzydzieści kilka do czterdziestu stopni Celsjusza i po prostu ta woda ciepła jest bardziej wskazana. Oczywiście wiemy, jak, jakie mamy wody, jak one są nie, mocno zanieczyszczone, tak jak powietrze i żywność, wszystko jest mocno zanieczyszczone, więc dobrze byłoby mieć jakiś dobry filtr i pić wodę już taką pozbawioną toksyn, pozbawioną metali ciężkich i, i, i wtedy ta woda działa pozytywnie na nasze zdrowie. Co tu jest ważne jeszcze? No ten cukier, o którym Małgosia mówiła, ja też od lat, od wielu, wielu lat nie słodzę niczego. Jeżeli kawę odrobinę chcę zmienić, złamać ten smak, to daję odrobinę miodu, dosłownie odrobinę, żeby po prostu bardziej mi smakuje, bo nie używam mleka, bo kawa z mlekiem jest niezdrowa, tak samo jak czekolady mleczne, czekolady gorzkie są prozdrowotne. I oczywiście ruch jest również bardzo ważny, z tym, że dostosowany do wieku, tak jak Małgosia to podkreśliła. Ja na przykład, ponieważ już jestem mocno starszą osobą, bo jak już mówiłam, mam osiem, teraz będę miała za miesiąc osiemdziesiąt trzy lata, ale energicznie się poruszam, właściwie samodzielnie wszystko w domu robię, ale ja nie ćwiczę. Te izometryczne ćwiczenia są bardzo wskazane, ale jakoś ja nigdy nie miałam sentymentu do ćwiczeń jako takich. Ja po prostu chodzę, ale takim szybkim marszem. Bardzo dobra gimnastyka to jest chodzenie z kijkami, wtedy dziewięćdziesiąt parę procent mięśni jest aktywowanych, a ostatnio to ja bardzo często ćwiczę, ale na przyrządach, ponieważ mam je przed domem, na szczęście dla mnie, więc wychodzę na pół godziny, poćwiczę sobie, tam są te przyrządy takie, że w zasadzie też wszystkie mięśnie zostają aktywowane. No to tyle. Zwracam oczywiście uwagę na jedzenie, żeby nie, nie, nie używam fast foodów, nie, nie używam jakichś produktów, które są mocno przetworzone. Nigdy nie kupuję ciast, w ogóle nie jadam, ale jeżeli czasem z różnych tam sytuacji to ciasto musi być w domu, to najczęściej robię sama. I to najczęściej serniki, gdzie nie ma białej mąki, takiej typ, typu wiedeńskiego, bo biała mąka wiemy, że jest szkodliwa, a w ciastach kupowanych, czy to są ciastka, czy to są ciasta w cukierni, tam są tłuszcze trans, które są bardzo szkodliwe dla naszego zdrowia. Więc ze względu na, na, ze względu na te tłuszcze trans nie powinniśmy w ogóle kupować ciast w cukierniach.
Co tu właśnie jeszcze chciałam powiedzieć? Aha, ja ostatnio zainteresowałam się też takimi suplementami, które wprowadzają do organizmu odczyn zasadowy. I to jest bardzo ważne, bo w tym odczyn zasadowy nie sprzyja rozwojowi robaków, wirusów, grzybów, bakterii i komórek nowotworowych, co jest bardzo ważne. Te wszystkie organizmy i komórki nowotworowe rozwijają się w środowisku kwaśnym, więc jeśli my zmienimy środowisko, to po prostu nie, te komórki nowotworowe nie będą się rozwijały. Na przykład robaki, które mówi się, że co trzeci Polak jest po prostu, jesteśmy zarobaczeni i powinniśmy się odrobaczać dwa razy w roku, najlepiej przed pełnią księżyca. I wtedy przy tym zasadowym odczynie organizmu robaki opuszczają nasz organizm. I to jest też pozytywne, <coughs> przepraszam, dlatego że jak my używamy jakieś inne środki zwalczające te robaki, to wtedy one rozkładają, ich ciała rozkładają się w naszym organizmie i produkowane jest mnóstwo toksyn, które te toksyny zatruwają nasz organizm. A wtedy, kiedy jest alkaliczny odczyn organizmu, to one mają niesprzyjające środowisko i po prostu wychodzą, żywe wychodzą. I to, to jest właśnie bardzo ważne, bo na przykład glista ludzka powo- może powodować anemię, bo jedna taka glista wypija sto mililitrów krwi dziennie i składa dwieście pięćdziesiąt tysięcy jaj, więc i, i można sobie wyobrazić, jak, na co my jesteśmy narażeni. Także na to wszystko trzeba zwracać uwagę, żeby zadbać o swoje zdrowie. No to tyle na razie, nic mi więcej nie przychodzi do głowy. Teraz Danusia widzę, jest w kolejności.
To jak jest, to niech mówi o naszym kole życia pod względem zdrowia i wyglądu fizycznego.
Tu już tu Marianna już tyle powiedziała, że tak właściwie to chyba już nic więcej dodać się nie można. To jest, to jest bardzo ważne, żebyśmy wszyscy dbali, a jeszcze jak wiemy, jak dbać o to zdrowie, bo wiele, no, zdarza się tak, że ktoś udaje, znaczy nie udaje, może twierdzi, że dba o zdrowie, ale zupełnie nie wie, jak to zrobić i, i zamiast sobie pomagać, to sobie szkodzi.
Powiedz, Danusiu, jak ty to robisz?
Marianna tutaj,
Powiedz o sobie.
jak ja to robię?
<laughs> No, jeżeli chodzi o, o właśnie o sport, to trochę, trochę jestem do tyłu. Natomiast codziennie spaceruję. Nie gimnastykuję się, bo jakoś tak nie wiem, muszę się za to zabrać chyba. <laughs> Najwyższa pora. Ale codziennie, codziennie robię przynajmniej to sześć tysięcy kroków robię codziennie, więc no. A jeżeli chodzi o jedzenie, to ja preferuję właśnie takie dużo warzyw. Też tak jak tu Marianna, jeżeli robię jakieś, jeżeli ciasta, no, u, u mnie domownicy raczej lubią ciasta, więc to ciasto musi być, ale też staram się zawsze robić sama to ciasto, żeby wiedzieć, z czego robię i, i no też wybierać takie produkty zdrowe. No tyle chyba.
<laughs> No proszę zobaczyć, jest na, jesteśmy we cztery. Trzy już powiedziały bardzo dużo i każda pod innym kątem. Jak widać, Marianna jest najbardziej naukową osobą, jeśli chodzi o zdrowie i podchodzi rzeczywiście do tego bardzo, bardzo poważnie i bardzo e, świadomie. Natomiast e, my tutaj we trzy to raczej w życiu żeśmy postępowały intuicyjnie. Z tego, co słyszę, to tak to wygląda. No ja również jestem osobą intuicyjną. W życiu przerobiłam <laughs> mnóstwo różnego rodzaju diet, takich, że rzeczywiście były tego efekty, a potem były jeszcze lepsze. Jak wracałam do normalności, <laughs> to po prostu działy się cuda. <laughs> Także to spowodowało też, że w mojej szafie są bardzo różne <laughs> rozmiary, od tych cienkich do najgrubszych, także mogłabym sklep otworzyć, <laughs> jeżeli o to chodzi. Także trochę z humorem tutaj traktuję to nasze podejście do życia, a przede wszystkim swoje. Ale niemniej wygląd fizyczny i podejście do zdrowia mam mimo wszystko dość poważny, także um, i z, z, często jest tak, że um, robię to niby dla siebie, ale generalnie z, z, dla całej rodziny, bo nie robię osobnej kuchni dla jednych, a innej dla drugich. Ale w ostatnich latach, ze względu na to, że moja córka i synowa są wegetariankami, więc zaczęłam na przykład interesować się bardzo taki, takimi, takim wegetariańskim jedzeniem i przyznam, że łączenie go z normalnym żywieniem spowodowało, że wreszcie mogę mieć przez dłuższy okres czasu jeden rozmiar garderoby. To dla mnie to już jest i tak duże osiągnięcie, ponieważ no, nie, nie fiksuję się na te diety, które są co i raz to inne i, co, i każda jest, ma swój, swój czas na modę. Natomiast w ogóle bardzo lubię warzywa, bardzo lubię sery, gdzie to w, do, w dużym stopniu zastępuje mi wiele innych rzeczy i na przykład a, wszelkiego rodzaju surówki, wszelkiego rodzaju. Poza tym zaczęłam ostatnio też e, poza sałatkami i surówkami e, robić tak potrawy, żeby było dużo na przykład zup e, i dużo mm, gotowanego mięsa, takiego parzonego mięsa. I y, faktycznie muszę powiedzieć, że ten, ten sposób jedzenia potrafi nasycić, a jednocześnie urozmaicić bardzo żywienie i nie obciąża mi tak żołądka. Więc pod tym względem to zaciągnęłam trochę wiedzy i um, przejęłam ją dla siebie właśnie pod kątem, pod kątem bardziej diety wegetariańskiej. No jest to, jest to dużym od, odciążeniem od jelit i, i tej naszej przemiany materii, która no, z wiekiem, jak wiadomo, zawsze troszeczkę zwalnia i od nas zależy, co my potem z tym zrobimy. Natomiast tutaj też dużo było powiedziane o sporcie. No mój sport <laughs> polega na tym, że mam w domu dużo schodów, więc się nabiegam w tą i z powrotem, tak jakbym była na stepie <laughs> i <clears throat> ćwiczyła step. Natomiast, natomiast generalnie sporo się ruszam w ciągu dnia, ale najbardziej lubię pilates. Nie wiem dlaczego, ale ten system <clears throat> ćwiczeń takich w domu bardzo mi odpowiada i to stosuję. Natomiast no już niedługo będzie wiosna, mam nadzieję, że będę mogła wsiąść na rower i to jest kolejna rzecz, którą lubię robić. Bardzo lubię pływać, no ale ostatnimi czasy <laughs> pływanie mi wyszło raczej nie na zdrowie, <laughs> bo uległam kontuzji, ale to są rzeczy, które rzeczywiście sprawiają mi wielką radość. To jest właśnie rower, pływanie i ten pilates. I <clears throat> może nie jestem w tym bardzo systematyczna, ale staram się to robić. Jak tylko za długo na przykład siedzę przy komputerze, bo moja praca polega również na pracy online i um, mam problemy nawet ze wzrokiem wtedy, muszę za, no, po prostu łzy mi ciekną z oczu, <clears throat> to nawet wyjście na podwórko i patrzenie na zieleń bardzo dużo daje. I y, ma to również duże, duże znaczenie. Także y, my wszystkie cztery właśnie też dużo pracujemy online. I jak wy powodujecie, y, co robicie takiego, żeby wasze oczy odpoczywały? No i nie wiem, która teraz, Małgosia, w tej kolejności zaczniemy?
Żeby oczy odpoczywały, no to wiesz co, ty, ty miałaś dobry sposób.
Tak.
Ale ja po prostu ma, mam takie kropelki i wtedy się kładę też na łóżko, zakropię sobie, staram się w prawo, w lewo, do góry, na dół, żeby jakby przepłukać te oczy. No i, i jak zamkniesz w ogóle tak, no, no, no zrobisz oddech. Dlatego y, jest bardzo ważna ta, ta mowa o tym, żeby tak pracować w takich odstępach czasu. Pracuję godzinę, odchodzę na pół godziny, robię co innego, jakieś obowiązki domowe, żeby nie siedzieć non-stop przed komputerem. Czy pracuję godzinę, idę na pół godziny do ogródka, czy, na, czy godzinę nawet, żeby robić te przerwy na coś innego. I wtedy też oko odpoczywa. No ale o tym też dowiedziałam się niedawno, więc zaczynam to wprowadzać.
Ja mogę powiedzieć, ja, ja w tej chwili, znaczy w tej chwili od kilku lat, mieszkam na dziesiątym piętrze i mam doskonałe widoki i właśnie ta oko, akomodacja oka jest bardzo ważna. Ja, mimo że siedzę bardzo dużo przy komputerze, dużo czasu spędzam, to ja nie mam żadnych kłopotów z oczami, bo ja patrzę przez okno, mam y, ten komputer y, przy oknie i wtedy spoglądam co, co kilka minut, czasem co kilkanaście y, przed siebie. I ja widzę po horyzont, hen, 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 y, y, daleko nawet las.
Mimo że mieszkam w mieście, ale te, z tego dziesiątego piętra mam takie wspaniałe widoki, że to oko jest, oczy są ciągle nastawione na zmianę. Także nie, nie patrzę tylko w jeden punkt, ale patrzę gdzieś daleko przed siebie.
Mamy półtorej minuty.
I chyba to powoduje, że nie mam kłopotów z oczami. Kończę już.
Danusiu?
Nie słychać cię, Danusiu.
Danusiu? No nic, to, to może ja teraz powiem. No, proszę zobaczyć, że każda z nas jest inną osobą. Pracujemy w bardzo podobny sposób w większości i musimy dbać o ten rozwój, o ten wygląd fizyczny, o to, żeby no, mieć tą pogodę ducha. Pogoda ducha też zależy od tego, co jemy, jak się zachowujemy, na ile dbamy w ogóle o fizyczność naszego ciała, tak żeby nie być zależnym od innych. I tego właśnie życzymy Wam wszystkim, żebyście przede wszystkim myśleli o zdrowiu, o sobie, bo jeżeli Ty będziesz zdrowa czy zdrowy, to będziesz potrafił to przekazać innym domownikom, dzieciom, wnukom i wszystkim, z którymi się spotykamy. Dzisiaj była Małgosia, Danu, Danusia, Marianna, no i ja, Elżbieta.
Dziękuję.